Ratujcie się z tego przewrotnego pokolenia. Te słowa, które wypowiada Piotr, są zarazem bardzo stanowcze, ale zarazem bardzo też dramatyczne. Bo Piotr pragnie uratować tych, którzy dążą ku zatraceniu. Bycie chrześcijaninem to też ratowanie innych, którzy są obok mnie. Często o tym zapominamy, skupiając się tylko na własnym zbawieniu i na tym, że to my jesteśmy blisko Chrystusa. Bądź tym, który chce ratować innych, tym, który poprzez modlitwę, poprzez czynione dobro stara się innym podać pomocną dłoń. Jako chrześcijanie mamy obowiązek ratowania innych. Uczyń to również Ty w swoim życiu.
Chrystus zmartwychwstał, a Maria Magdalena płacze. Płacze, bo kocha. Czasami nie pozwalamy sobie na płacz i na przeżywanie żałoby, bo mamy poczucie, że musimy być silni, że musimy się trzymać, że musimy dawać innym poczucie bezpieczeństwa, szczególnie właśnie w momencie, kiedy odchodzi ktoś bliski. A często niewypłakane łzy miłości powodują, że nie jest w stanie w naszym sercu narodzić się nadzieja na nasze zmartwychwstanie. Dzisiaj Chrystus nie przychodzi zatamować łzy Marii Magdaleny, ale przychodzi te łzy z jej oczu otrzeć. I podobnie będzie przychodził do nas, kiedy mierzymy się ze swoją słabością, grzechem, ale też z tym wszystkim, co nas w życiu spotyka, szczególnie przy śmierci naszych bliskich. Przyjdzie ocierać nasze łzy po to, żeby z łzy rozpaczy zamienić je w łzy nadziei, żeby sprawić, żebyśmy odkrywali, że my też jesteśmy wezwani do zmartwychwstania i do życia wiecznego.
Bez wsparcia patronów nie moglibyśmy nagrywać. Dziękujemy.